Siemaneczko, tu Jarek z tej strony. Witam Cię na moim kanale J B C Blog. Dzisiaj pogadamy sobie o świętym trójkącie. Nie do końca on będzie święty, tylko będzie taki, powiedzmy, standardowy. Jak widzisz relację między sobą, ty, jaki, ty jako usługodawca, czy dostarczyciel jakiegoś towaru, usługi, producent i tak dalej, a klient, a konkurencja. Jak widzisz tą relację? Gdzie jesteś ty, gdzie jest klient, gdzie jest konkurencja? Jak to w twojej głowie wygląda? Takie na dzisiaj pytanie do ciebie. Jeśli chcesz znać moje zdanie, konkurencja jest po to, żebyś nie spał. Opcja jest taka, albo ty wyznaczasz standardy, albo oni. Jeśli ty podglądasz, co robi konkurencja i zajmujesz się, swoją uwagę kierujesz więcej na to, co robi konkurencja, niż na to na przykład, co potrzebuje klient, to jesteś w dupie. Masz być skupiony w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach na, twoje, na potrzebach twojego klienta. W dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięciu bym powiedział. Możesz czasem rzucić okiem na to, co robi konkurencja, bo jeśli będziesz zaj-, a w większości z was łatwiej jest rzucić kamieniem w kogoś, jak ktoś robi coś dobrze i go ściągnąć na, na dół, na swój poziom, w cudzysłowie debilizmu, niż zrobić coś lepiej od niego. Wyznaczyć jakiś standard, wziąć jakąś niszę, wejść w nią i zrobić się mistrzem w niej. Skup się na tym, co chcesz robić, tu, z serducha i zacznij to robić. Całym sobą. Był materiał ostatnio o zadowoleniu. dziesięć procent razy dziesięć razy dziesięć. Ty masz działać na sto procent i mentorze, który macie kopać. Zajmij się tym, czym chcesz robić. Nie będziesz się frustrował. Masz klienta. Doszedłeś już do takiego stanu, że yy, wypracowałeś jakąś usługę i masz klientów. Zajmij się klientem. Na konkurencję możesz zerkać. Czasem zobaczyć, gdzie są, jak daleko są za tobą w tyle. <laughs> Pamiętaj, że jeśli wybierzesz dziedzinę, która jest niszą, w której nie ma nikogo, jest pusto, to nie masz konkurencji. Tak to takie proste. Zajmij się klientem i działaj z nim. Jeśli swoją uwagę odwrócisz na to i będziesz patrzył, co robią inni i dziewięćdziesiąt procent swojej uwagi będziesz przyglądał się i nic nie robił, no to twój klient pójdzie do nich, bo ty nic nie robisz, bo się przyglądasz. Eee, a nawet jeśli masz klienta i coś tam mu robisz, to on jest stratny, bo nie przykładasz mu tyle uwagi, Ile on sobie życzy, ile powinieneś mu dać. Więc ten trójkąt wbij sobie do głowy, że klient jest najważniejszy. Jest takie powiedzenie, nasz klient, nasz pan, albo kto inny ma powiedzenie, klient jest moim szefem, sranie w banie i tak dalej. Jeśli sobie musisz to wmawiać albo musisz się sztucznie do czegoś motywować, to zmień pracę. Zmień pracę, naprawdę. To nie jest praca dla ciebie, to czym się zajmujesz. I to zrób jak najszybciej, bo się wypalisz, bo stracisz życie, zmarnujesz je na to, że robisz coś, czego nie chcesz robić. Albo odnajdź w swojej pracy takie wartości, które są ze sobą zgodne, albo zmień swój system wartości pod tą pracę, którą robisz, żeby przestała sprawiać ci, żebyś przestał sprawiać sobie za jej pomocą frustrację. Tworzyć. Hmm? Tak, to takie proste. Nie mów mi, że to jest trudne, bo wiem, że nie jest. Jeśli masz jakieś pytanka, pisz tu. Jeśli masz jakieś pytanka szersze, pytanka odnoszące się do tego materiału, pisz tu. Pod spodem, pod materiałem. Jeśli masz jakieś pytanka szersze, mniej lub bardziej intymne, pisz na maila podanego w opisie kanału. Na P W nie odpowiadam, bo nie da się prowadzić normalnych konwersacji. Zresztą ono gdzieś znika, psuje się i tak dalej, więc na P W dostaniesz, jeśli napiszesz na P W, dostaniesz informację, napisz na maila. Musisz sobie wejść na kanał, znajdź w informację, tam będzie podany mail i na ten mail proszę pisać. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć!